Cześć, z tej strony Dawid Zieliński i witam Cię serdecznie w dzisiejszym wideo. Dzisiaj pokażę Ci, jak zainstalować piksel Facebooka na WordPress za pomocą oficjalnej wtyczki rekomendowanej przez Facebook. Ale czym w ogóle jest ten cały piksel Facebooka? Krótko mówiąc, jest to po prostu kod, który wgrywamy na stronę i tak naprawdę pozwala on nam na analizowanie działań podejmowanych przez użytkowników na stronie. Dzięki niemu też możemy tworzyć różne grupy odbiorców oraz zapewnia nam też dostęp do optymalizacji, do narzędzi optymalizacji, na przykład reklam, które będziemy robić w menadżerze reklam. No to nie przedłużając, zaczynamy. Pierwszą rzeczą, którą robimy, to logujemy się po prostu w menadżerze reklam. Jak przejść do menadżera reklam, też umieszczę link poniżej tego wideo, ponieważ nagrałem film, który pokazuje krok po kroku, jak się dostać do takiego menadżera reklam. I kolejną rzeczą, którą robimy już po zalogowaniu, to klikamy w takie 9 kropek z lewej strony u góry. Widzimy teraz takie 6 ikonek. Klikamy w tą piątą ikonkę, czyli menadżer zdarzeń. Zostaliśmy teraz przeniesieni właśnie do źródła danych. Ja też na tym koncie testowym nie mam zainstalowane piksel Facebooka, dlatego będziecie widzieli od początku do końca, jak po prostu taki piksel instaluję. Mamy taką stronę właśnie, gdzie nie ma w ogóle żadnego źródła danych jeszcze podłączonych, to klikamy po prostu w ten przycisk połącz źródło danych. Z racji, że ja instaluję ten piksel Facebooka po prostu na stronie internetowej, dlatego wybieram opcję internet, po czym klikamy przycisk rozpocznij. W kolejnym kroku mamy do wyboru albo API konwersji, albo piksel Facebooka. Z racji tego, że my to instalujemy właśnie w WordPress, to wybieramy piksel Facebooka, po czym klikamy połącz. Jak widzisz tutaj, po prostu co musisz zrobić, to nazwać taki piksel. Załóżmy, że to będzie Marketing Nomady. Oczywiście ty to nazywasz pod swoją firmę, po czym podajesz stronę internetową, gdzie ten piksel będzie instalowany. W moim przypadku to będzie marketingnomady.pl. Klikamy kontynuuj. Jak widzisz, zainstalowałem takie źródło danych u siebie w menedżerze reklam. Teraz musimy to połączyć po prostu z WordPressem. Masz do wyboru albo dodaj ręcznie kod piksela do witryny, albo użyj integracji z partnerem. W tej pierwszej metodzie będziemy korzystać z użyj integracji z partnerem, czyli klikamy skorzystaj z usług partnera.
I zjeżdżamy na sam dół, wybieramy WordPress. Jak widzisz, przeniosło nas do takiego menu, gdzie będziemy po kolei przechodzić, realizować każde kroki, które pozwolą nam połączyć piksel Facebooka z WordPressem. Klikamy kontynuuj. Mamy do ściągnięcia tutaj plugin, klikamy pobierz. Po ściągnięciu takiej wtyczki na swój komputer klikamy kontynuuj. I jak tutaj macie tą instrukcję też, że należy przejść do kokpitu, nacisnąć wtyczki, dodaj nową, po czym taką wtyczkę po prostu importować do naszego WordPressa. I właśnie dlatego przechodzimy teraz do strony naszej internetowej, do dashboardu, do kokpitu w WordPressie. Wybieramy wtyczki, dodaj nową wtyczkę. Klikamy wyślij wtyczkę na serwer, choose file. Po czym wybieramy taką wtyczkę, którą pobraliśmy. Wybieramy opcję zainstaluj teraz. W taki sposób zainstalowaliśmy wtyczkę Piksel Facebooka, która jest zalecana przez samego Facebooka. I teraz zostało nam tylko, żeby jeszcze włączyć taką wtyczkę. Widzisz, tutaj teraz pojawiły się wszystkie wtyczki, które na dzień dzisiejszy mamy zainstalowane i szukamy tej wtyczki, którą zainstalowaliśmy, jeżeli chodzi o piksel Facebooka. Przechodzimy do Settings. Samo ID, jeżeli chodzi o Pixel, zaciągnęło się tutaj automatycznie, ponieważ my ściągnęliśmy tą wtyczkę z naszego konta. Dlatego automatycznie to ID się nam zaciągnęło. No, samo ID można też znaleźć tutaj z lewej strony. Widzicie, że jak mam nazwę naszego Facebook Pixela Marketing Nomady, to jest coś takiego jak identyfikator. I to jest właśnie ten numer naszego Pixela Facebooka. Przechodzimy dalej już do kontynuuj. I tu jest dalsza instrukcja, jak widzicie, my już aktywowaliśmy. Jak widzisz, Facebook poleca nam też, żeby zaznaczyć tą drugą i trzecią opcję. Ja osobiście zaznaczę tylko samą drugą opcję, ponieważ na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o API, nie będę tego potrzebował. Przechodzimy dalej. Kontynuuj. I tutaj sprawdzamy, czy nasz piksel działa prawidłowo. To, co musimy zrobić, to po prostu wpisać naszą domenę, nasz adres naszej strony internetowej i wysyłamy ruch testowy.
Jak widzisz, nasz piksel został prawidłowo zainstalowany, jest aktywny. Przechodzimy dalej, kontynuujemy. Jeżeli chodzi o same zdarzenia, to na razie pominiemy ten krok, ponieważ stworzę oddzielne wideo, gdzie wytłumaczę dokładnie, czym są zdarzenia standardowe, czym są zdarzenia niestandardowe, jeżeli chodzi o menadżera reklam na Facebooku. Dlatego tutaj zamykamy już X-em i właśnie w taki sposób wgraliśmy piksel Facebooka na WordPress. Zalecam, żeby zrobić to jak najszybciej, ponieważ im więcej jest danych, im szybciej te dane o użytkownikach, którzy odwiedzają Waszą stronę, będziecie zbierać, tym lepiej dla Was, jeżeli chodzi o biznes, o reklamy i optymalizację tych reklam. Jeżeli podobało Wam się to wideo, to dajcie lajka, subskrybujcie kanał. Jeśli macie jakieś pytania do samego Pixel Facebooka lub jeśli chcecie też takie tutoriale, ale może w innej tematyce, inne problemy, jeżeli chodzi o menadżer reklam czy lejki sprzedażowe, to zachęcam Was do zostawienia takiego komentarza na dole pod tym wideo. Także widzimy się przy następnym wideo. Cześć!